Jeśli ktoś ma nadmiar poświątecznych sałatek, bigosu, ciasta, czegokolwiek, to można przynieść je tu, do sklepu charytatywnego Dary we Wrzeszczu.
Tutaj jest takie miejsce, gdzie ta żywność naprawdę znajdzie drugiego odbiorcę. Nic tutaj się nie marnuje. Nawet jeżeli coś jest jeden dzień przed terminem, to my i tak to wydamy.
Od lat w tym miejscu pomaga się wielu potrzebującym, będącym w różnej sytuacji życiowej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę, nie wiedziałam, że...
Mamy 45 seniorów, takich, do których właściwie raz w miesiącu dowozimy paczki. I dla tych seniorów bardzo potrzebujemy stale żywności. To nie jest tak, że tylko się uaktywniamy na święta. Po prostu my musimy na okrągło im pomagać, bo jest naprawdę bardzo biednie.
Seniorów wspomagają przez cały rok, stąd specjalnie im dedykowane pudełko.
Przychodzą też okoliczni mieszkańcy i Pani Asiu, czy mogę się poczęstować? Pani Asiu, czy tak jak tutaj to pudełko, które stoi, Pani Asiu, czy ja mogę wziąć makaron, bo ja dzisiaj nie mam na obiad co dać dzieciom. I my nie mówimy, nie, nie możesz, bo nie jesteś seniorem. Tak, proszę, tu jest makaron, jest jakaś konserwa.
By sklep charytatywny Dary mógł nadal wspomagać potrzebujących, sam potrzebuje wsparcia. Każdy kilogram mąki, konserwa, świeże warzywa czy owoce tu przyniesione to ogromna pomoc dla tych, którzy mają niewiele.